Ej, ćpunie.
Cześć widzowie, z tej strony oczywiście G R Marchocice. Zapraszam na odcineczek. Yy, jeszcze nie wiadomo nazwy serii, ale wiadomo, z czasem się dowiecie.
No.
Bardzo fajna seria będzie. Ja razem z moim kolegą Bartkiem będziemy to ciągnąć.
Mapa zajebista, pole, polecamy tą mapę.
Połowa, bardzo fajna mapa, ma duże pola. Yy, nie wiem, ile pola ma sąsiad, czyli Bartek. Yy, mi się udało wszystkie przy gospodarstwie wziąć, z czego się bardzo cieszę i sobie je wszystkie połączę w jedno.
No
Więc tam będą trzy kawałki, może więcej nie będzie.
i ja ej,
Więc no.
zapomniałem, zapomniałeś, chłopie, o jednym.
Co?
O mnie zapomniałeś.
No powiedziałem, że z Bartkiem gram.
Ale. Dobra, to ja się witam, widzowie, z wami i tyle. Witam serdecznie na tym odcinku.
No i wi-, wiecie, sezon żniwowy zaczęty. Musimy jeszcze porozmawiać ze sąsiadem, jak wygląda sprawa ze ziemią. Yy, mam pytanie. Co sto, yy, słuchaj, sprawa jest, sąsiad.
No.
Bo ty masz tutaj blisko gospodarstwa takie dwa kawałki.
No, jak chcesz, to sobie.
Czekaj. Czekaj, ja ci powiem tylko, jaki ro-, numer to tego pola, ty, tych pól jest. pięćdziesiąt trzy i pięćdziesiąt cztery.
Bierz.
Mogę je wziąć?
Weź se.
To dziękuję sąsiadowi, bo mówię so-, sąsiadowi, że tam u mnie to...
Ona.
To wiesz sąsiad, u mnie to ciężko z ziemią trochę.
Eee.
Bo same wielkie kawałki, a to mam takie idealne na styk. Yy, zapytacie się, czemu kosisz ty, nie, nie Bartosz. W sumie dzisiaj ja koszę kombajnem, to jest nasz wspólny kombajn kupiony, John Deere, bo najbardziej header pasował.
Na usługi. Na usługi.
Wiadomo, z czasem to wiadomo, zwiększy się gospodarstwo, to może większy kombajn będzie, zobaczymy.
Na usługi. Na usługi.
Pójdzie i nawozy pójdą, i wapno, nie wiem jak u Bartka, ale u mnie to i wapno musi iść, bo wiecie, ja mam łąki.
Widzowie, sąsiad do mnie przyjechał na usługi, żeby mi skosił, bo ja bitny z kasą.
No. No, no i bardzo... Chyba ci źle nie powiedziałem za te dwa hektary, czy tam trzy.
Ja? Co?
Drogo je wziąłem.
One to brutto, kurwa, kosztowały.
Drogo nie wziąłem, drogi nie jestem, widzowie. Eee, no za siew kukurydzy to biorę sto pięćdziesiąt złotych, no. Nie będę od sąsiada Bóg wie ile brał.
A ja nawet...
No bo jak my mamy wspólny też siewnik, to co ja będę brał? <laughs> No.
Ty! Ej, ty masz tam... Wiesz, co ty to masz? Masz kury i masz świnie chyba.
Ja nie wiem.
Serio, ja mam krowy.
Nie wiem, co ja tam mam, mniejsza z tym. I tak bydła nie będę miał i widocznie tylko kury.
Ja, ja, ja sobie zostawiam ładowarkę, bo już y, nasiona kupiłem i wszystko mam.
Ja na razie ładowarki nie będę kupował.
A ja sobie kupiłem taką małą. Eee, no sporo, kur... Ej, sąsiad, wejdzie tu kurwa na dwie przyczepy?
No. Co? Mówiłem ci przywoź moje, bo to no nie wiem, czy zmieścimy.
Wejdzie?
Nie wiem. Ale sypie naprawdę dobrze ta pszenica.
Jak nie wejdzie, to ja kupuję.
Mogłem się mylić, że powyżej może ósemki to przesadziłem, ale ze siedem, ze siedem ton to będziesz miał na pewno.
No.
Mówię ci, na licz, licznik nie nadąża.
Siemanko, z tej strony Bolesław.
Poważnie, licznik w kombajnie nie nadąża.
Chyba.
Wydajność. Co?
No.
Bogato, nie?
No. Nagrywa się cały czas?
Tak, tak, tak.
A to ile, ile musi być co najmniej odcinek? Dłuższy czy krótki?
Zależy, zobaczymy. Widzowie, oczywiście możecie pisać w komentarzach, czy wam się takie odcinki podobają z Bartkiem.
O!
Będzie...
Ej, ja wam powiem.
Będziemy się starać mimo możliwości, bo wiecie, ja pracuję teraz na dwie zmiany, więc zaprzeć się, dotrzeć to jest ciężko, żeby się, zgrać się.
Mogę, mogę coś powiedzieć?
No.
Widzowie, pod tym odcinkiem ma być dwieście łapek, to będzie kolejny odcinek z tej serii.
Dobra, nie rozpędzajmy się tak. Jak dadzą z pięćdziesiąt,
Jak dacie, jak dacie pięćdziesiąt łapek, to będzie kolejna seria yy,
pięćdziesiąt łapek, pięćdziesiąt, będzie kolejne, dalsze odcinki będą, zobaczycie, jak będziemy się to z połowy.
po, z połowy sąsiad y, ze Śląska i ja sąsiad, czyli tamten y, M R S G, y, no
G R Marchocice.
G R Marchocice i ja, Bartosz Niemczewski. Tworzymy zajebiste serie i to nam kurwa wychodzi.
<laughs>
Także jakby co, to wpiszcie komentarz, a komentarzem będzie dzisiaj sąsiad, który mi zboże mi muci, a jak co to...
O właśnie, Bartkowi chodzi o hashtag. Y, oczywiście jak będzie, będą komentarze sąsiedzi, to wam przypniemy serduszko i oby tak dalej.
A hashtagiem dzisiaj będzie... Albo, albo, albo hashtagiem dzisiaj będzie piękny kombajn John Deere, którego sąsiad kupił za ile? A tego to się dowiecie w kolejnym odcinku.
Y, może zrobimy taką wycenę, ile z czasem zrobimy wycenę, ile w ogóle pieniędzy i powiem na odcinku, ile nas kosztowało zbudowanie tego gos-, takich gospodarstw, jak mam ja czy sąsiad.
No, no, no.
Yy, sąsiad, powiem ci, że naprawdę zboże masz dorodne w tym roku. Cze, pocze, sąsiad.
Ale no... O nie! Nie!
Sąsiad mi tu trochę zejdzie z koszenia.
Kuźwa!
No co mam kombajn zapchać?
Ale jak... Ej! Kuźwa, ja mam wszystkie to pola do orania!
Do orania? Ja mam do uprawy większość.
A ja mam do orania to pole?
To ja ci przyjadę, pomogę swoim pługiem.
O! A ja będę kur...
Na dwa będziemy orać.
O nie!
Bo ja, ja te swoje to głębosze, ja to po, po tym.
Deszcze już zapadają!
Ja po tej trawie to ja nie będę orał, wiesz?
A czemu?
Zgłęboszuję od razu na głęboko.
No.
Sąsiad, podjeżdżaj za chwilę, za niedługo, powiem ci kiedy.
Dobrze.
Zmieścić to to zboże?
Sąsiad pojechał, kurde.
Co?
Ja
No.
Zmieścić to zboże?
najgorzej.
Jak co tu ja jeszcze kupię przyczepę?
Moje weź, po, stoją nieużyteczne.
Nie będę twoje brał. Twoje to...
Na moją wchodzi dużo.
Dobra. Ła, rozła... Wystaw rurę.
Ale nie ma pełnego zbiornika jeszcze.
Tak.
Ale dobra, wysypę się, nie, niech ci będzie.
Ja wiecie, ja to tak.
Sąsiad, ile ty tego zboża będziesz miał? Pieniędzy?
No gdzie?
Pieniędzy.
Dobra, stój! E, stój!
Ile ty zboża będziesz miał? Sąsiad. A strony nie sprze...
Jest, ten z radości.
Sąsiad, a sąsiad, a tony mi do siewu nie sprzedasz?
Ej, ej, stój tak, stój tak.
No.
Stój koło tak środka tego.
Poczekaj chwilę, bo ja muszę zobaczyć coś w ustawieniach.
Ja muszę sobie zdjęcie zrobić.
Ja właśnie też i myślę, jak to ugryźć. Bo...
We, ej, weź się ustaw tak ładnie. Weź się tak ładnie ustaw.
O kurwa,
Z tyłu. Z tyłu koło kombajna.
Z tyłu?
nie.
Gdzie tam? Za przyczepami. O tu bliżej headeru. Dobra.
Dobra, to czekaj, ja tylko zobaczę, jak się u mnie tryb Alt F dwa.
I...
Dobra. Alt i F dwa. To czekaj, ja sobie takie z przodu zrobię, wiesz?
Ja pierdzielę, jak to wysoko jest.
Alt F dwa.
No szczerze wam mówię, nie jestem nigdy czymś takim. Przyjechałem, po prostu nic nie
Nie wiem, czy jest. Pusto.
O kurwa mać. Nie! Ej, wiesz co, We, weź...
U mnie to to nie działa coś.
Ej, wiesz co, weź, we, weź wyłącz, bo będą kurwa prawa autorskie.
No. Czemu? O co?
Bo ja przeklinam?
I, i co z tego?
Aha.
No to nie będą w niektórych krajach oglądać, no i tyle.
Dobra, nic się nie stanie.
Dobra, czekaj. Bo mi się teraz... Dobra. Czekajcie widzowie, bo muszę, muszę sobie zdjęcie zrobić, a... Aha, nie mogę. Teraz nie mogę w tej chwili. To czekaj. Bartosz, możesz zrobić tak, że wyjdzie z, z ciągnika i zrobić tak z przodu zdjęcie?
Ty, na Discordzie ci wysłałem.
Ty, ale takie z przodu, bo mi, mi się przydało takie z przodu na miniaturkę.
O takie?
No, takie, żebyś wyszedł z ciągnika i zrobił przy kombajnie zdjęcie, no.
Czekaj.
Bo ja nie mogę, bo bym musiał w-, nagrywanie wyłączyć.
Kombajna ustaw. O Boże! Aha, nie mogę. Ej, weź tak ładnie ustaw ten kombajn. A po, po no, weź tak wyrównaj go.
Bardziej nie zrobię.
Bardziej do mnie. Do mnie bardziej trochę. Dobra, stój. Wyjdź.
Już wychodzę. Witam sąsiada po fachu.
O patrz. Witam. O patrz, o tu wezmę. Zrób mi o tu.
No.
Tyryry, ostat.
Ja nie mogę robić zdjęć teraz, ja nie wiem, co się stało.
To nie wiem.
A ty byś nie zrobił i byś mi potem wysłał.
Ale a na klawiaturze nie masz takie pyr.
Tu tak, z przodu. No właśnie mam. Tylko mam to wyłączone teraz.
Ale tu, tu ciśnij. A, a ja, ja, ja już sobie zrobiłem screeny.
Aby zmienić tę funkcję natychmiast potwórka. Nagrywaj i ciekawsze punkty. Ja nie wiem, o co chodzi. Nie dałbyś rady mi zrobić zdjęcia, Bartosz? Zrobiłbyś mi nam na miniaturkę jakąś. Wysłałeś coś w ogóle na Discordzie?
Czekaj, czekaj.
To czekaj, zobaczę na tym Discordzie.
Yy,
E, będzie, dobra, jest. Ładne wyszło, nie powiem.
czekaj.
Na miniaturkę będzie. Dobra, jest. Na miniaturkę mamy. Bartosz, wychodź z kombajnu, koszę dalej.
Czekaj.
Wysłałem jakby coś.
Już właśnie dotarło do mnie. Dobra, ty, słuchaj. Wychodź z kombajnu, kosimy dalej. Sąsiad, sprawa jest.
No.
Jeszcze gdzieś masz pole do koszenia?
Nie, tyle.
Co to? Pomożesz mi z tą kuku... z tą... U, u kogo najpierw uprawiamy? U ciebie czy u mnie?
Yy, ja mam jeszcze ku-, kurwa kukurydzę, ale do października muszę.
Ale ja muszę mieć przystawkę kupić. Sąsiad, mam pytanie.
No.
To jak robimy z tą kukurydzą? Na ziarno czy na kiszonkę?
Trochę, trochę byś, a, trochę byś mi tak.
Ale to bym musiał mieć sieczkarnię, żeby kupić. Na kiszonkę.
Ile jedziesz na godzinę?
dziesięć.
Ej, stój na chwilę. Czekaj. Bo chcę, poczekaj. Bo chcę się tak.
Nie no. Nie musisz tak jechać.
O.
Ja ci powiem, jak będzie pełny zbiornik.
A ja. Ja chcę tak jechać.
Ładne te pole masz, takie duże. A będziesz powiększał to to pole?
Nie.
Powiększ, kup to to obok, co jest. Aha, to by...
O tu?
No to obok byś kupił.
Nie. Ty. Nie chce mi się tego. Pierdolę.
Za duży kawałek by był, nie?
No, dopiero by roboty w chuja by było.
A ty, na dwa ciągniki by my wymęczyli. Nie gadaj go.
Kurwa.
Później jedziesz do mnie, dobra?
Weź.
Jak ja u ciebie skombinuję.
A, a co? A kurwa, a co się sprasuje?
Co? I ty, ty w kostki prasujesz.
No pole musisz.
Ja to mam prasę w okrągłe baloty zamówić. Ale jeszcze nie wiem jeszcze jaką.
Dobra. To ja, to ja robię na kostki.
No na kostki, ale ja bym na, na baloty robił. Yy, ty, słuchaj. Yy, ty mi tylko przyczepy zostaw na polu. Bo wiesz co?
No.
Mm. Ja będę kosił jeszcze u siebie kawałek zboża mam, wiesz? Tu niedaleko ciebie mam.
Co tam masz? Co masz?
O zboże mam, też chyba pszenica tam jest.
O Boże, trzydzieści jeden.
No. Nie trzydzieści jeden, nie, nie, nie.
No tak, trzydzieści jeden.
Trzydziestka, trzydziestka, to jest trzydzieści. trzydzieści jeden i trzydzieści. Tak?
Ale jak trzydzieści, to ci rośnie.
No. To mam te dwa kawałki jeszcze z, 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 z ten.
Jeden kawałek masz do mucenia.
Dwa.
A dobra.
To nie byłaś ty. Tak jak ćma frunęłaś w płomieniach.
Yy, ten.
Nie było okej.
Mm, słuchajcie, widzowie. Zapytacie się, yy, jak to wygląda z wydajnością. No, sąsiad ma naprawdę dorodną pszenicę. U mnie takiej wydajności nie będzie. Jak będzie zbiornik z tych całych...
Ej, jak będzie zapotrzebowanie.
Jak będzie zbiornik z całych dwóch kawałków, to będzie bogato.
Ej, jak będzie zapotrzebowanie na pszenicę, to ja i tak sprzedam to.
Tak?
No.
Ale patrzcie, sąsiedzi i ty widzowie. Sąsiadowi tony do siewu nie sprzeda, ale jak będzie zapotrzebowanie, to sprzeda. To się nazywa łeb.
Ale wiesz, że ty kurwa nie masz tego.
Co?
Silosu.
No silosu nie mam, ale ja mogę... Ja będę w, w tym, w garażu sypał, na, na ząb.
A później czym to będziesz ładował?
O, ty będę miał tura w ciągniku, nie martw się. Do Landiniego będzie podpięty tur.
Ja.
No, bez kitu. Chłopie, ja nie wiem ile żeś ty tu nawozów sypał i wapna, ale... Jestem pod wrażeniem plonem.
Ale... Czekaj.
Chłopie, nie, nie dało się wincy nasypać tego nawozu. Czekaj, ja...
A ja nie sypałem tego.
Czekaj, muszę trochę zmniejszyć ten.
Ja tego nie sypałem. Została miłość.
Także widzicie.
Ostatni klaps. Teraz inny czeka cię świat. Ostatni kadr. Świat ma zgasły, skończona gra. Kończy się coś. Po mnie wczorajsze sny.
Także widzicie.
Leży skąd.
Tak, co ja mogę wam powiedzieć tutaj? No to, że na pewno kosimy. Sąsiad! A ty masz talerzówkę czy nie masz?
Bronę talerzową.
No, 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 no. Masz?
Mam.
Aha.
A co?
Nie no, bo pytam się, bo bym ci przyjechał pomóc talerzować później, ale dobra, jak masz to.
Ale ziemniak... A co z ziemniakami, kurwa?
Ja nie mam kopaczki, nie zamierzam kupować. To mówiłem ci, żebyś kupił, chociaż sadzarkę do śmiechu.
Ale no to ja już kurwa... Po... Kurwa...
Pieniędzy nie masz.
Ale... Ja nie będę kurwa na taki sprzęt kurwa chłopie wydawał.
Dobra, to ja kupię sadzarkę, niech będzie. I tak będę siał ziemniaki sadzarkę.
Ale nie sadzarkę kurwa kombajn tak kupić.
Ja muszę sadzarkę kupić.
Ale kombajn też musisz kupić.
Ja nie będę kupował, ale ja takie do ciągnika kupuję.
Pasuje? Nie będziemy przecież nie wiadomo ile tych ziemniaków sadzić. Nie tak?
No.
No, to wystarczy taki do ciągnika?
Ile się... A, nie wiem.
No, przy ode mnie potworek.
Jezus Maria.
Ej.
Ile tego zboża sąsiad?
Włączyłeś nagrywanie?
Co?
Włączyłeś nagrywanie?
Jeszcze jest cały czas.
To papa widzowie!
No widzowie, trzymajcie się, do zobaczenia, łapkujcie, subskrybujcie kanał. My się oczywiście z wami żegnamy, trzymajcie się, do zobaczenia.
Tu, tu,